Siema, z tej strony Ziomski STK2, zagrałem sobie w Need for Speed Payback. Jeżeli wam się film ludzie spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie coś pod komentarzem i subskrybujcie mój kanał, więc zaczynamy. To jest przedostatnia misja, ludzie. Unikaj kolizji przez 30 sekund. No to w sumie zrobię to. To chyba w sumie łatwe.
Miller, familia spotyka się z VIP-em z zagranicy. Dopilnujemy, żeby wzięli cię na szofera.
Jak chcesz to zrobić?
Najpierw musimy się dowiedzieć, jaki jest plan. Trzymaj.
Co to?
Odbiornik krótkiego zasięgu. Ruszaj w te miejscówki familii. Podłącz się i jedź dalej.
Jasne. To mów, gdzie chcesz, żebym najpierw pojechała?
Nieważne. Po prostu obskocz wszystkie i załatw
Chłopie, jeszcze
Ziomski?
Jesteś pewna, że ludzie na tam będą?
robię odcinek jak coś.
Już tam są.
Ale ile tak gdzieś będziesz jeszcze robił?
No to już jest tylko jeden jak coś.
Mhm.
Dobra, zobaczmy, czy to działa.
A ile jeszcze będziesz tak robił, co?
No spokojnie, skończę.
Ty wybierz. Tylko sprawdź go. Jak nawalisz, kolekcjoner urwie nam łby.
Poczekaj chwilę. Wyjdź na razie z impry.
Mhm.
Lepiej się stąd zawinę, zanim mnie zauważą. Wiem, skąd go odbierają. To wystarczy?
To już coś, ale za mało. Miej oko na te miejscówki.
Zobaczmy, czy dowiem się czegoś ciekawego.
Auta są w drodze. Tym razem nie możemy stracić sprzętu, jasne?
Mielibyśmy jeszcze tego Koenigsegga, gdybyś mi pozwoliła zainstalować zdalny wyłącznik, tak jak mówiłem.
Dużo więcej się tu nie dowiem. Spadaj.
Jakieś nowiny?
VIP przywozi ze sobą kolejną wypasioną brykę.
Szczegóły?
Na razie nie wiem nic więcej, ale jest dla familii sporo warta.
Ja wiem jakie auto, ale nie będę wam tego spoilerował.
Dobra, podłączmy się.
Ta dziewczyna, co jeździła ostatnią Navarro, jest dostępna? Chyba tak. Trzymaj ją w pogotowiu, gdyby plan A nie wypalił.
A więc jestem planem B. Jasne. Jestem druga w kolejce do wożenia tego VIP-a.
Dobrze. Kto jest pierwszy?
Nie wiem.
Sprawdzaj dalej. Jeśli się dowiemy, może uda nam się sprawić temu komuś mały kłopot.
Jess, laska, gaz do dechy.
W końcu 90 sekundników było.
Dobra, posłuchajmy.
Kobashi sama jest w drodze. Dopilnuj, żeby wszystko było gotowe.
Oczywiście, ugościmy go po królewsku.
On jest kimś znacznie ważniejszym, Lino. To nasza przyszłość. Rozumiesz?
To szef Liny, kolekcjoner. Lepiej się zwinę, zanim mnie przyłapią. Czy nazwisko Kobashi coś ci mówi?
Kobashi. Ciekawe.
To jest ten VIP z familii.
To może być dojście do kolekcjonera. Zbadam to.
No i dobra. Już po misji chyba.
Zobaczmy, co my tu mamy.
Jak się do niego zwracać? W ogóle się nie zwracać. Kobashi nie lubi gadać z kierowcami. I mówisz, że przywiezie udoskonalony chipset? To nie twoja sprawa, Holtzman.
Holtzman, mam to, czego szukałam.
Ty już parę sekundników nie zdążyłem. O, kurczę, chyba będę miał 2 miliony tutaj w grze, co? Jest. Słabsza część, wiedziałem, kurde. Jeszcze bardziej słabsza. Okej.
Mam nazwisko. Pierwszym kierowcą jest ten palant z kompanii ryzykantów, Holtzman.
Dobrze. Dopilnujemy, żeby coś mu wypadło. Powiedzmy, jakaś sprawa rodzinna. Spodziewaj się wkrótce telefonu od familii.
Hej, panienko, mam dla ciebie robotę w przywożeniu VIP-a.
Szybko poszło.
Co takiego?
Nic. Wyślij mi ten adres.
No, widzieliście już prawie, że się prawie się samą siebie sprzedała. Prawie samą siebie sprzedała się. Prawie. No dobra.
Powinnam sprawdzić, czy nie ma tutaj jakichś przydatnych części.
Jeszcze to! A no to już mamy jakiś tutaj pojazd na pewno będziemy mieć czy coś. Mamy! To jest Bel Air. Chevrolet Bel Air.
To od Bellera 55. Chłopaki będą zachwyceni.
No, to chyba mamy wszystkie pojazdy. Zobaczymy. Tak, mamy wszystkie powyświetlane pojazdy, ale musimy jeszcze je poskładać. Poskładać je musimy. No. Kobashi. <laughs>
Dzień dobry, panie Kobashi.
Ty nie jesteś Holtzman. Gdzie jest Holtzman?
Pilna sprawa rodzinna. Zastępuję go.
Dobrze. Zawieź mnie pod ten adres. Tylko szybko.
Jak szybko ma być?
Zachwyć mnie.
Pierwszy raz w Ameryce, panie Kobashi?
Czy sprawiam wrażenie, jakbym miał ochotę na rozmowę?
Chciałam tylko zagadać.
Nie mogę się doczekać samochodów bezzałogowych.
Wystarczająco szybko, panie Kobashi?
To dobry początek.
Kurczę, dobra, jest.
Tu Kobashi. Jestem w drodze.
Mamy przyprowadzić auto?
Jeszcze nie. Ten wóz to teraz moje ubezpieczenie na życie.
Powiedz nam kiedy.
Dam ci znać, jak będę w kryjówce. Wreszcie ucichłaś.
Teraz
Tak lepiej.
Nasz klient, nasz pan.
Widzę, że nie jesteś z familii. Familia woli swoich zbirów, tępych i posłusznych. Dla kogo pracujesz? Może dla jakiegoś wroga kolekcjonera?
Dla nikogo nie pracuję.
Nie wierzę ci.
w końcu jakaś...
Już prawie. Tak trzymaj.
Jasne.
To jest niedopuszczalne.
Zdąż, ziomski, zdąż, zdąż. Szybko.
Jesteśmy na miejscu. I nawet szybko. Pozdrów swoich prawdziwych szefów. Powiedz im, że wkrótce się spotkamy.
No to zobaczmy ten magazyn. Wysadziłam już VIP-a. W sumie kazał cię pozdrowić.
Co to znaczy?
Wie, że jestem przeciwko familii. Moja przykrywka jest spalona.
Cholera. Nie mogę ci więcej dawać zleceń od familii. Czego się dowiedziałaś?
Ten drugi samochód? Zabierają go do magazynu.
Widzieliście?
To mnie nie obchodzi.
A mnie tak. Jadę tam.
Widzieliście, jak walłem i taki obrotek zrobiłem?
Lepiej nie.
Moja przykrywka nada się jeszcze na jedną akcję. Zobaczę, gdzie zabierają ten wóz.
Nie rób tego, Miller. To rozkaz.
Ta, nie przepadam za rozkazami.
No, widzieliście ludzie, jak ja się rozkraksowałem, że takie... Zawsze tak zrobiłem taki obrotek. <laughs> Taki. Nie, nie mówcie, że mam tędy jechać. No jaja ze mnie zrobili. No.
Jeszcze serio, przez to mam przejeżdżać. Po prostu ta John Cena zrobiłem. Kiedyś też tak miałem, że policja mnie po prostu tutaj złapała i jakby tak mnie za burtę. Zresztą nie było koniec misji, ale że misja nie zaliczona, tylko po prostu policja mnie tak uderzyła mnie, tak zablokowała, a potem tak mnie za burtę wzięła. I tak na dół wpadłem. Ludzie, ja nawet tutaj nie ma tych żadnych ramp. To jest problem. Bym wykonał to wyzwanie, ale nie ma ramp żadnych.
A ty kto?
Kobashi dał zielone światło na przeniesienie auta do magazynu.
Co? Przecież kolekcjoner chciał je wystawić w terminalu Rift na święto Fortune Valley. On... no... Ale... Na pewno?
Jakiś problem?
Opowiedz mi o tym magazynie.
Cholera!
Taka sama X6, co ja mam, ale...
Te dranie nasłały na mnie gliny.
Jeden Lincoln 30, ścigam Audi S5, jedzie na północ przez Boomville.
Wszystkie jednostki, jeden Lincoln 30 ściga Audi S5. Cel ucieka na północ przez Boomville.
To wszystko, co potrafisz?
Kurczę, o nie, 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 ludzie. Teraz tym wyłącznikiem jedzie tutaj.
Jeden Lincoln 30, możesz podać aktualne położenie?
Jedziemy na południe przez Boomville.
Uważaj tam!
Przyjęłam. Teraz na południe przez Boomville.
Pojazd gna na południe przez Carson Street.
Kolejny?
Okej, przyjęłam, Adam 35.
Co ty do diabła wyprawiasz?
Centrala, aktywujemy wyłącznik.
Nie, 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 nie aktywować.
Odezwij się, Miller.
Kobashi spalił moją przykrywkę.
Proszę.
Familia nasłała na mnie gliny.
Centrala to Adam 35, wóz nam się
Mówiłam ci, nie ryzykuj.
Ale przynajmniej wiem, gdzie będzie samochód
swajczył, wypadamy z pościgu.
Przyjęłam.
Kobashiego.
Nie, nie.
Samochód nie jest ważny.
Więc moja ekipa może go przejąć.
Proszę bardzo.
Do wszystkich jednostek. Na drodze są kolczatki. Uwaga na kolce.
Zmierza na zachód przez Silver Rock Beltway.
Przyjęłam. Cel zmierza.
No co jest?
Na zachód przez Silver Rock Beltway.
Dopiszcie mi to do rachunku!
Dziękuję za pomoc. <laughs> A to są dopiero jaja.
Zastosujemy odpięcie.
Znalazłam nam drogę.
Nie! Nie!
Powiadam Taja i Maka, że musimy się
Nie!
Zmierza na północ przez
spotkać.
Gdzie teraz jesteś?
Próbuję zgubić gliny, które nasła... Niestety dostanie mi się za to.
No kurczę. Niszczą. Po prostu wyłączniki uruchamiają. Muszę dobrze temu wyłączniki.
A ty kto?
Te dranie nasłały na mnie gliny.
1 Adam 13, ścigamy ten skradziony pojazd. Zmierza na wschód przez Boomville.
1 Adam 13, co wiecie na temat ściganego pojazdu?
Pojazd to Audi S5.
Do wszystkich jednostek 1 Adam 13 prowadzi pościg. Proszę wszystkie wolne jednostki o zgłaszanie się. 5, możesz podać aktualne położenie?
Na wschód przez Boomville.
Przyjęłam 1 Adam 35.
Jedziemy na zachód w okolicy Barrio.
Przyjęłam. Cel zmierza na zachód w okolice Barrio. 1 na 6, mieliśmy kolizję. Odpadamy z pościgu. Przyjęłam.
To wszystko, co potrafisz?
Jak to wygląda? Ludzie, jak to wygląda? To jest po prostu Al-Qaida czy co?
Wziąć na hol, wóz ani drgnie.
Przyjęłam.
Odezwij się.
Do jednostek pościgowych. Przed wami są kolczatki. Uważajcie na kolce.
Mówiłam.
Zmierza na wschód przez Paradise Drive.
Oj!
Wiem, gdzie
Przyjęłam. Zmierza na wschód przez Paradise Drive.
Więc moja ekipa może go przejąć.
Proszę bardzo.
Chcecie na ostro,
Do wszystkich jednostek. Na drodze są kolczatki. Uwaga na kolce.
No co jest z tą policją nierąbaną nie tak? Kurczę.
Przyjęłam. Pojazd zmierza na zachód przez Silver Rock Beltway.
Strzelaj tam! Ha! Co za widok!
Adam 13, cel właśnie przeciął blokadę. Centrala, nasz wóz jest mocno uszkodzony. Nie możemy prowadzić pościgu.
Zgubić gliny, które nasłała na mnie
Dobra, przyjęłam.
Niech zgadnę. Navarro w końcu się zorientowała, że jeździsz jak wariatka.
Coś w tym stylu.
A13 taranuje. Adam 13, rozbiliśmy się. Potrzebna Nowa jednostka główna. Lincoln 30, jestem teraz główną jednostką.
No co jest?
Zapłacisz mi za to!
Jedziemy na północ przez tunel Silver
Kolejne trofeum.
Adam 13, podejrzany staranowany.
Które się nazywa Policja? Nie przepalę. Tak się nazywa to trofeum. No nie ma policji w końcu z tym głupim wyłącznikiem, bo mnie naprawdę mnie denerwują.
Ścigany pojazd.
A jeszcze kolejnym.
Mamy tu brawurowego kierowcę. Centrala właśnie nas staranował.
Lincoln 30, rozbiłem się. Trzeba wyznaczyć nową jednostkę główną.
Trzeba zastąpić główną jednostkę. Nowa główna, zgłoś się.
1L30, jadę za Cenel. Jestem główną jednostką.
Zarąbane 5 km muszę przetrwać na... Kurczę, na tych drogach.
13, zostaliśmy z tyłu. Na razie odpadamy z pościgu. A35 padł nam wóz. Proszę o pomoc drogową.
Okej, przyjęłam.
Tylko żeby było jakbyście tutaj taranem przyjechali. Gdzie jest następny punkt? A, i tam dopiero... A nie, dopiero tam, ale coś tam czasu mamy.
1 Lincoln 30, dokąd teraz zmierzacie?
Teraz kieruję się na wschód przez Silver Canyon.
Przyjęłam.
Podejrzany chce nas zepchnąć z drogi.
Chyba poszukiwany chce nas zepchnąć z drogi, nie podejrzany.
Cholera, no dawaj!
1 Lincoln 30, możesz podać aktualne położenie?
Jedziemy na północ przez Silver Canyon.
Przyjęłam.
W końcu tutaj. No nie no, dawać. Szybko, szybko.
1 Adam 35, dokąd teraz zmierzacie?
Jedziemy na północ przez Silver Canyon.
Przyjęłam, 1 Adam.
No w końcu.
No i załatwione.
No, udało się jednak pobić rekord.
9. O wiele słabsze. Wymieniamy. Aż jeszcze klapa bagażnika. Aż bagażnik ten podskoczy. Uuu, Acura nawet. NSX. Acura NSX. Diablo SV. Lamborghini Diablo SV. I jeszcze F-Type. Jaguar F-Type RQP.
Wszystko gra.
Twoja przykrywka jest spalona i nadal nie wiemy, dla kogo pracuje Kobashi. Nie powiedziałabym, że wszystko gra.
To co chcesz zrobić?
Przyczaić się na jakiś czas. Dam znać, jak obmyślę następny ruch.
No dobra. Tutaj tylko najpierw bierzemy garaż po prostu. No i dobra. Bierzemy sobie chętnie tego YouTube'owego Camaro. To i tak przez cały czas mówię YouTube'owy Camaro, bo co? No co najwyżej dał mi naklejkę YouTube. W sumie ważne, że dałem naklejkę, dobrze, że dałem naklejkę YouTube i dobrze. W sumie jak chcecie. Ja w sumie wybrałem se. A, bym sobie wziął Skyline, ale wezmę sobie raz tego Camaro mojego YouTube'owego, ten YouTube'owego Camaro. No i druga gwiazdka, w sumie ładnie. I ładny drifcior teraz.
No i dobra. Przez na to.
Już wam mówię co. Uwaga, nadchodzi niespodzianka. Uwaga i bum. O tak. Proszę. Tak. No jak?
To koniec. Familia kontroluje najlepsze ligi, gliny są nasze. Nie dostaniecie się do gonitwy. Spadajcie, póki możecie.
Ty się boisz. Masz kasę i władzę, ale boisz się, że to mnie nie powstrzyma.
Zakończę tę wojnę, Morgan. Rozumiesz to? Za wszelką cenę.
Zobaczymy się na starcie.
Jeszcze kolejna misja.
Raf, co słychać?
Skoro impreza się skończyła, pora zaplanować następny ruch. Wpadnij na lotnisko w wolnej chwili.
Już tam jadę.
No dobra ludzie, to zrobimy w następnym odcinku. Jeżeli wam się ten odcinek ludzie spodobał, zostawcie łapkę w górę, piszcie coś pod komentarzem i subskrybujcie mój kanał, więc żegnam was. Cześć!